Słuchajcie. Cześć, siema. Jak ktoś mnie nie zna, to jestem Łukasz i prowadzę kanał pod nazwą Fortek z Bortek. Jest to kanał o poszukiwaniu wykrywaczy metali rzeczy współczesnych tylko i wyłącznie. Nie zajmuję się tam poszukiwaniem rzeczy zaginionych, historycznych, nie? Zabytków i tym podobnych spraw. No. Jako że dzisiaj jest pierwszy dzień po Bożym Ciele, także zaczynamy sezon plażowy. Zapraszam Ciebie na odcineczek. Przenosimy się na plażę. Cześć, siema, jeden dzień po Bożym Ciele. Wczoraj było bardzo ładnie gorąco, także myślę, że coś plażowicze mi tutaj zostawili. Deusik sito, kamera na głowę. Lecimy. Mamy pierwsze 20 groszy. Pijaki idą. Taki sygnalik na 50 groszy. Jest. 50 groszy. 52. Aj. Sygnalik 58. Ale gdzie? Tym twardym tu. No dobrze. Jest. 50 groszy. <laughs> Stare, ale jare. Co jest, to jest. Gdzie do automatu? 64 to zrywka. 60 i 61. Patrz tu. O kurde. Głęboko. Jeszcze sygnał. No nie, dobra. Porzucamy to. Muszę chyba sobie zrobić reaktywność większą, bo nie dość, że jest śmietnik duży, to jeszcze głęboko sięga ten deusik mi tutaj. Także lecimy. Teraz ładny sygnał. Jak pokażę, to będzie ładny. Takie triki. Idziemy z powrotem.
Kapsel. W garażu. Czyli kurczę, dyskryminacja kapsli. 61. Zobaczymy. Teoretycznie w sicie. Jest złotówa. Złotówa z 2019. Idziemy dalej. 62. Złotówa. 70, 72. Co to może być? Kapsel. Dokładnie. Czyli co, ty kapsli ona nie wycina jednak od garażu. 10 groszy. Słuchajcie. 52. Też stare. Musieli tą plażę przeorać ładnie. Sygnał 59. 58. To gdzieś tu. I mamy 50 groszy. Tak już się pokazywał. Tak dał. No. Bilans nie jest dzisiaj jakiś świetny. Ale jeszcze mam troszeczkę do przejścia, także jeszcze na coś liczę. Chociaż na dwóje. Najbardziej dylematyczny sygnał. Bo 63 to już jeszcze może być złotówa, a już może być zrywka.
No i to jest już zrywka. To jest to, kurczę. Słuchajcie, 55. 20 groszy chyba. <clears throat> No. Tylko. Liczę na jakąś piąteczkę i dwójeczkę chociaż dzisiaj jeszcze. Mam taki obiecujący sygnał. Ale miałem przed chwilą też i znalazłem grosza. Że nie jestem za bardzo podekscytowany. Nie, ale jest piąteczka. Ale to cieszy. Stulecie niepodległości. Pięknie. 62. No to zrywka. No, a ja myślę, że złotówa, to wykopałem. Dobra. Tu plażę w miarę zrobiłem. To wszystko tam. Teraz idę na boisko sprawdzić. I wy to sprawdzicie razem ze mną. No i słuchajcie, ja już po poszukiwaniach. Ja wam pokażę, co znalazłem. Kurczę, dużo nie znalazłem. Mam piątaka. Żadnej dwój nie ma. 7 zł. 8. 8,50. 9 zł. Nawet taki stary PRL-ek się znalazł. Trochę śmieci. I to wszystko. No, na pewno z kasą na plaży będzie coraz gorzej, bo to coraz więcej ludzi już tą kartą płaci. Nawet widziałem, starsi ludzie płacą kartami w sklepach. Ale takie tam, myślę, że na plaży dziecku dać na loda czy coś, no to wiadomo, że to dziecko pewnie zgubi, nie? No, ale to mówię, to już nie będą takie kwoty jak to były kiedyś tam, kilka lat temu. Bo ja z wykrywaczem chodzę około 7 lat już. To kurczę, dało się znaleźć konkretne sumy, tym bardziej nad morzem na przykład, nie? No. Zobaczymy, Wojtek pojechał nad morze, z kanału Szukajcie, a znajdziecie. Stawię wam gdzieś tutaj kartę. Też możecie wbijać, jest teraz nad morzem. Pewnie coś tam znalazł. Nie wiem jeszcze co, bo jeszcze nie gadaliśmy. No i znalazłem taki kolczyk, nie? No ale to zwykły tam. Nic ciekawego. Także jak Ci się podobało, to zostaw lajki, subskrybuj kanał. A ja teraz spadam na rower. Jak interesują Cię rowery, to zapraszam na mój drugi kanał, Fortek E-Bike. Tam będę zamieszczał materiały o rowerze elektrycznym, bo zbudowałem sobie rower elektryczny. Także jak Cię takie coś interesuje, to zapraszam. Do zobaczenia, cześć.